Cześć, witajcie, jestem periX, a przed wami ponownie SCP The Endurance. Lecimy z nocą czwartą. Oj, trochę nie grałem w tą grę. Trochę się odzwyczaiłem, jak to wszystko działało, ale mam nadzieję, że nie pójdzie mi aż tak tragicznie. Odpalimy kompa, odpalimy kompa, tak, hasło. HCFC, okej. Proszę, dysleksjo, nie zawiedź mnie. W sensie zawiedź, tak, zawiedź mnie. Nie grałem w to trochę i wyszły pewne aktualizacje do tej gry. Czekajcie, o coś w wentylacji mi chodzi. Cześć! Wyłączmy wentylację. No tak, ale coś tam pofiksował, coś pododawał, nie mam pojęcia, za bardzo się w to nie wczytywałem. I co? Co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że pójdzie szybko. A wszystko i sprawnie i super. Dobra, on se poszedł. Oj, nie, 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 mój drogi. Dobra. Ogarnąłem chyba, jak się bawić z tym kolegą naszym, doktorkiem, krukiem, niektórzy go tak nazywają. Dobrze robiłem, że wyłączałem ostatnio to, bo to działało, ale to dopiero gdy u nas był. A ja mogę go przytrzymać na tym piętrze. Czyli jak on jest przy jakichś drzwiach i ja mu zamknę kamerę, on nic nie zrobi. Nie wiem, gdzie teraz jest. Oj, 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 oj. O, i misiek jest, misiek jest właśnie. Szybko, bo... Wentylacja. Na miśka mam świecić, z tego co wiem, żeby sobie poszedł. What happened? Co to było? Czy to znaczy, że kruk się wkurzył i przebił się przez moją osłonę? Nie. Może, że się odbił. I don't know. Znowu wentylacja. A misiek sobie poszedł. Co? Może sobie on poszedł z wentylacji? Oj! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Już tutaj jest. Szybko się rusza. Widziałem też, że gdzie ty, kolego, jesteś? Gdzie on jest? Dobra, na ciebie patrzymy. Wyłącz sobie na razie wentylację. Nie, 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 piesku. Możemy chyba już włączyć z powrotem. Betoniarza trzeba trzymać. Nadal nie znam jego nazwy. Doktorek się już chyba wydostał. Oj, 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 zapomniałem, że on tutaj może być. Na pewno się wydostał, bo go tutaj nigdzie nie ma.
Motherfucker, co to było? What the... Stop! Stop it! No, dałem maskę. Game over. Nie jest game over. Dostosuj czułość kamery za pomocą... Hold on. Ja tego jeszcze nie miałem. Gdzie ja jestem? Co ja mam robić? Czy ja mam coś na czas? Okej. Nie chcę spaść w tą przepaść. Mam chyba gdzieś się dostać, znaleźć wyjście czy coś. Tam nie dojdę. Chodźmy tam, gdzie mogę doskoczyć. Tak stuprocentowo. To wygląda jak coś, gdzie mogę gdzieś przejść, pójść. Czy stąd można wyjść, czy coś tam się świeci na niebiesko? A może o to chodzi? Dobra. Ale nie miałem jeszcze tej sekwencji. Jak ja mam sobie tam wejść? No tam jest wyjście, chcę tam wejść. Ale co to ma być? Bo nie spadnę. Jednak spadłem. Jak miałem tam wejść, co? Na sufit. Byli tu też inni. Wciąż tu są, albo raczej to, co z nich zostało. Czas zgonu usunięty. Noc czwarta. Lecimy jeszcze raz. W sumie to nie muszę patrzeć na te kamery. Oh shit, kruk, kruk. On złamał barierę? On złamał barierę. Idzie po moje dupszko. 100%. Czemu nie mogę tego wyłączyć? Znaczy wyłączyć, zamknąć kolejnych drzwi. To się... Wyłączyło się to. To my mu wyłączymy wentylację. Jak będzie kruk, trzeba wyłączyć kompa. Pamiętamy. Tylko żeby się nie dostał. Poszedł z tą wentylacją. Nie, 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 miśku, miśku, nie wchodź tutaj. Ciebie nie chcę tutaj. Jesteś fajny, ale ciebie tutaj nie chcę, bo mi zaraz popsujesz cały misterny plan. O, dobra. Nie mamy kompa. Trzeba wpisać fill. Okej. Komputer się odpala. Ty nigdzie nie idziesz. Misiek też mi nie może wejść, bo jak mi wejdzie, to przed krukiem się już nie obroni. Może wyłączyć wentylację i spojrzeć na nie. Oj, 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 już miałem jumpscare. Chyba wiem, dlaczego się dzieje.
Dobra, już. Ej, Jezu, spaget. Spaget. Czyli nie jesteś gorący, co nie? Czy tylko patrzysz na mnie grzecznie? Sympatyczny wzrok masz, kolego. Jest dobrze. Muszę wpisać Phil. Nie! Nie zdążyłem, no musiałem sięgnąć, żeby wyłączyć to. Czas zgonu 5:14, nie! Co to jest za hasło? Ja nie chcę takiego hasła. Czy ta klatka coś robi? Nie chcę się przekonywać. Chyba nie. Prośmy doktorka. <gasps> God damn it! Ja zauważyłem, że gdy ja zawsze się wystraszę, to ja się nadmuchuję jak pufferfish. Jest dobrze. No! Myślałem, że on już sobie poszedł. Naprawdę. O! Znowu mam szansę. A ja stąd wyszłem. Tam się świeci na czerwono. To dlatego nie mogłem tu wyjść. Stupid. Dobra, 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 dobra. Gdzie to czerwone się świeciło? O, pa. Are you kidding me? You lose? O nie. Przegrywało się, czy się... Nie przegrywało. Tutaj mi uciekł, tutaj piesio. Piesio sobie poszedł. Możemy wyłączyć wentylację i zmienimy... Nie wiem, gdzie on jest. Za długo na kamerze trochę siedziałem. Patrzymy na niego. Wentylację wyłączyłem, czy co? Tak. Nie. Proszę mi tu nie wbijać na mordy. Nie chcę się na ciebie patrzeć. Ten dźwięk jest podejrzany. Chyba że kruk się przedostał. Tak. Uciekł już. Dobrze wiedzieć. Dobra, to już go nie mam jak trzymać. Muszę sobie tylko wentylację wyłączyć co najwyżej. Chyba wszystko trzymam poprawnie. Póki on mi się nie wbije znowu. Dobra, tylko dwóch muszę z dala od siebie trzymać. Jak przyjdzie ten, to gasimy kompa.
Przyszedł. Przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy. Ajajajajajajaj. Jakie było hasło? RUE 3M. Musimy z nim grać. Ja chyba znowu tam przegrałem w ogóle. Mi uciekł. Nie, Misiek. Misiek nie ma bata, że tu wejdziesz. Chcesz mi komputer zabrać. Cenną rzecz. Cenną. Co to za dźwięki? To spagiet. Na niego trzeba patrzeć, żeby mi nie przylazł. Bo już w sumie nic innego mi nie zostało. Tylko jeszcze misiek i betoniarz. I mamy to. I to mamy. Spokojnie. Ty, w sumie on może nam uratować kiedyś życie, jak tam przyjdzie kruk i nagle zgasi nam światła. To by było pomocne. Wygrałem. Hell yeah. Niepokojące dźwięki. Oj, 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 nie wchodzimy. Muszę tylko patrzeć na kilka rzeczy i być czujnym. Tak, o tutaj na przykład. Zdążyłem. Zdążyłem. O, właśnie o tym mówiłem. O takiej czujności mówiłem. Już. R, U, E, wykrzyknik M. Won. Ten mi pewnie uciekł. Muszę się popatrzeć na kamery. On jest na kolejnym piętrze? Nie wiem, gdzie on jest. Zgubiłem go. Cholera. Skończyła mi się energia. Skończyła mi się energia. Wszystko mi siadło. Idzie. Idzie. Ja mogę zrobić tylko tak. Jest! Udało się! O, bez energii. Mamy to. Oh boy. Power, czujecie to? Ja tego nie czuję. Coś nowego? Jakieś osiągnięcia? Złoto pierwsze. Aha, nie mam żadnego osiągnięcia, bo wtedy, kiedy grałem, to nie byłem zalogowany.
To draw you in.
Popatrzyłem sobie trochę na osiągnięcie, tak myślę sobie, jak można umrzeć w nocy pierwszej.
No worries. I'll go easy on you. And just don't tell Rest of the staff I said that.
I mamy do tego tylko jedną opcję.
They would love to see you running headless.
Tylko musi przestać gadać.
I don't really share. Now, let's familiarize you with the cameras.
Dobra, i teraz wchodzimy tutaj na kamerę i wyłączamy sobie wentylację.
There are 3 floors for you to watch over.
Jeżeli to zadziała, to musi zadziałać, to ma sens.
Each has a set of cameras. Some of these hang in dark places and have been equipped with lights.
Za to na pewno, na pewno jest za to osiągnięcie. To jest jedyna, jedyna możliwość, żeby umrzeć tej nocy.
If there's a flashlight available, a text in the corner of your camera feed will appear.
Tylko nie wiem jak z czasem, czy nam się nie skończy noc.
Pressing Z on your keyboard activates the light.
Okej.
Of course, you have one of these flashlights with you in the office as well, but you need to keep in mind, all of them consume power when used.
Dobra, Ronald, ja wiem, co mam robić. Nie pouczaj mnie. W ogóle zobaczę, jak to jest z tym czasem, z timingiem, ile mam czasu do uleczenia się.
Sounds like now would be a good time to talk about power management. This night's an easy one. For practice purposes, you've been provided with unlimited
Chyba już jest po nas. Unlocked. Seriously? How? O, właśnie tak. No i mamy osiągnięcie. <laughs> Nie wierzę. Chłód. Mrok. A jeszcze przed chwilą było tak ciepło. Mówiłem, że na pewno ukrył jakiegoś easter egga w grze. To trochę smutne, że tak wyczekiwany przeze mnie poranek nie zdążył nastać, zanim zaszło moje słońce. Czy moja śmierć była głupia? Kinda, a little bit. Nierozważana, ironiczna, prawdopodobnie. Ale czuję... Ale czy żałuję, że gwiazdy ułożyły się w ten sposób, prezentując mi wybitne, proste wyjście z mojej beznadziejnej sytuacji? Niekoniecznie. Życie mogło faktycznie być czymś wielkim i niesamowitym. Oczywiście mam na myśli życie poza tą <laughs> wirtualną placówką. Choć mam wrażenie, że dla mnie tak czy inaczej wszystko skończyło się tu 1500 metrów pod powierzchnią ziemi. Jasne, że istniały szanse na ucieczkę i powrót do normalności. Nie zaprzeczam, ale czy 0,1% szansy na powodzenie to coś, co warto walczyć? O co warto? Umiem czytać. Czy warto nastawiać kark za pracujących tu frajerów dla 0,1% szans? Nie. O, Elek, dziękuję ci za to. Piękne. Piękne. Boskie. The end. The Endurance. Piękny. O, wow. Dobra. Przeszliśmy kolejną noc. To była noc czwarta, została nam piąta i prawdopodobnie szósta. Nie wiem, co będzie dalej. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, wbijajcie do Elevena. Trzymajcie się i cześć.